Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie omówienie patcha cztery kropka dziewiętnaście. Jak oglądacie ten film, to raczej ten patch już jest w grze. Zaczyna się on od piątego listopada, a ja nagrywam ten film dziesięć minut po północy, więc myślę, że raczej tak. Okej, lecimy. Troszkę zmian jest, nie jest jakiś tak ogromny patch w sumie. To będzie... Po tym patchu podobno ma być największy patch, więc ten jest nie, nie jest jakiś ogromny. Okej. W bohaterach Singed nam się troszkę zmienia. Jego E, czyli ten taki przerzut za siebie. Jeśli wrzucimy gościa w nasze W, czyli tą taką plamę spowalniającą, to wtedy dostaje snera na sekundę. Także niby spoko, ale nie jest to jakiś tam super jakiś buff. E, ale znaczy to nie jest to złe, prawda? Ale nie jest jakiś taki ogromny buff, tak mi się wydaje. Um, oraz jego ulti dostaje buffa o piętnaście z wszystkich y, statystyk. Czyli taki endgame buff, ale endgame, czy też late game raczej, y, Singeda nie jest zły, więc nie wiem, czemu coś takiego zrobili. Jak gdyby nie... Wydaje mi się, że troszkę zła droga. Zła droga zabrania się do tego Singeda, no ale zobaczymy. Wątpię, żeby to było coś, co wróci Singeda do gry. Ale jeśli ktoś tam aktualnie gra Singedem i mu się podoba, to myślę, że nie jest to złe, prawda? Sion, troszkę zmian. Tu od razu się przyznam, że ani razu nie odpaliłem Siona po tych zmianach, więc mam nadzieję, że za dużo się nie pomylę. Ale mam nadzieję, że jakoś dam radę. Dostajemy plus trzy punkty więcej co każdy poziom. Spoko. Nie jest to jakoś tam bardzo wiele, ale zawsze jakieś to trzy H P czy pięć H P może nam uratować tyłek, więc no, na pewno nie zaszkodzi. E, dalej. E, jego pasywka teraz została zmieniona, że e, za, znaczy, gdy tracicie H P, to było to brane z tego, ile, ile macie maksymalnego zdrowia, a teraz będzie brane z waszego poziomu postaci, także nie jestem pewien, czy to jest buff czy nerf. Nie wiem, także ciężko mi powiedzieć. E, Q, lekkie zmniejszenie many. Tutaj jeszcze poprawili to, e, by jak ktoś wam przerwał to takie ładowanie tym całym toporem, to żeby cooldown wrócił do dwóch sekund, a nie był nie cooldown był cały, więc spoko, spoko opcja. I tutaj jakieś Q plus E, coś się bugowało, więc naprawili to, spoko. E, dalej, W również mana lekko zmniejszona oraz dwa punkty zdrowia więcej za zabicie dużego potwora lub bohatera lub za asystę. Także spoko, też znowu nie jest jakieś tam ogromne, żeby to cokolwiek zmieniało. E, I E, mm, że potwory nie są już, e, że można zadawać obrażenia po prostu i zwiększa się mana o dziesięć. E, także niby spoko. I tutaj dużo ludzi mnie pyta właśnie tego, co czy to na streamach, czy to na jakichś Facebookach. I moim zdaniem jest strasznie słaby i głównie przez to, że jego ulti jest debilne, no nie będę, nie będę oszukiwał. E, oraz jego Q, które się ładuje przez chyba dwie sekundy, jest po prostu Nie bardzo, nie bardzo. Także takie jest moje zdanie o Sionie, jeśli kogoś to tam interesuje. Lecimy dalej. Fiddlesticks. Tutaj będzie to u kilku czempionów. Jak dajecie swoje ulti i podczas ładowania waszego ulti, czy tam przed samym wykastowaniem się poruszycie, to niekiedy przerwie cały, całe ulti. No i tak właśnie po Fiddlesticku i już to naprawili. Także dobrze, dobrze. Fajnie. Janna W. Zwiększyli jej cooldown na W o cztery sekundy na ostatnim poziomie. Troszkę oczywiście jakiś to jest tam nerf, nie jest to jakiś ogromny nerf, bo znaczy to W się maksuje jako drugie, więc jest to jakiś tam nerf. Jakoś to będzie zauważalne, bo będzie to oczywiście mniej spowolni w teamfightach i tak dalej. Więc oczywiście się to będzie jakoś odczuwać, ale nie będzie to taki ogromny nerf, żeby po prostu Janna przestała być grana. Janna aktualnie, jak mówiłem w najsilniejszych postaciach, nadal jest jednym z najsilniejszych supportów, więc nic się tutaj nie zmienia. LeBlanc, e, podczas gdy wasza pasywka się aktywowała, byliście niewidzialni. <clears throat> Jeśli używaliście flasha, to wtedy wasza niewidzialność się wyłączała. No i naprawili, żeby się nie wyłączała, także spoko. Dalej, Lucian. W końcu Lucian dostał nerfy. Znaczy, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo chyba to jest jedyna postać, którą ostatnio gram A D carry, więc może to źle. Na W znieśli w ogóle mm, atak damage dodatkowy. Także jest to... Czy no, jak ktoś lubi Luciana, to jest to oczywiście złe, ale znaczy no jest to nerf oczywiście. I dostajemy plus dwadzieścia więcej movement speeda, także zero przecinek trzy przelicznika za dwadzieścia movement speeda raczej nie było warto, także nerf oraz cooldown, <clears throat> cooldown zwiększa się o czterdzieści sekund na ostatnim poziomie. No i to jest głównie dlatego, że tego Luciana się robił po C D R i to ulti miało tam bodajże dwadzieścia parę sekund, tam trzydzieści może sekund, coś takiego, więc no musiało być to po prostu zrobione. Po prostu musiało. E, Pantheon, jego R, to samo co Fiddlesticka, identyczne, także tutaj wiecie, o co chodzi. Ryze dostał nerfa, oczywiście to jest to, co już mówiłem na, na live, na live'ach często, że żeby Ryze'em grać, póki jeszcze nie dostał nerfów. E, nie jest to jakiś ogromny nerf, szczerze powiem, że dostał dwadzieścia, nie, przepraszam, czterdzieści obrażeń na Q na ostatnim poziomie, dwadzieścia na pierwszym. Także no jest to nerf, owszem, ale nie jest to jakiś taki ogromny nerf. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś taki hiper mega. Oczywiście myślę, że może go tam ściągnąć to z tego top jeden na topie, ale nadal będzie tam silny. Nadal będzie ok. Warwick to samo co oczywiście Fiddlestick oraz Pantheon. To to samo. Zilean, tutaj to co Riot przy każdym ściąganiu pasywki globalnej mówił, że nie chcą robić pasywek globalnych, czyli to co dostała Janna, to co dostał T F.
E, I chyba tyle, jeśli się nie mylę. Po prostu jest nerfiona, więc e, aktualnie już pasywka Zileana już nie jest globalna, tylko w zasięgu tysiąc pięćset jednostek, więc jest po prostu słaba, tak nie ma się oszukiwać. E, więc spory nerf dla Zileana. Dużo ludzi myślę, że jak gdyby nie zdaje sobie sprawy, jak silna jest ta pasywka, ponieważ jak macie kogoś na solo lane na topie, to dzięki tej pasywce dostajecie szósty poziom wcześniej o jakieś pięć creepów. I ja wiem, że dla wielu ludzi to może być, e, co to ma być, kurde, jakieś tam doświadczenie, ale wiele razy dzięki temu się wygrywało linię, więc to, to było dobre. No ale teraz nerf. E, ale Zilean sam w sobie jest ogólnie silną postacią, ale pasywka była też jedną, jednym z wielu plusów jego, także no cóż. Aktualizacji portretów, tutaj już zauważyłem, że kilka patchy wstecz, już strasznie dużo tych zmian jest, także myślę, że fajnie, że, że coś robią. Dżungla, zmieniły się nazwy, tutaj chodzi oczywiście o to, że w piątym sezonie będą, już nie będzie tych jaszczurów i golemów, tylko będzie to inaczej wyglądać, dlatego musieli to zmienić. Nagrody na koniec sezonu to oczywiście Morgana, jeśli ktoś jest w lidze Gold albo powyżej, to dostaje Morganę. Jeśli ktoś jest niżej, to chyba nic, nie jestem pewny. Nie jestem pewny. I aha, i sezon kończy się jedenastego listopada, jeśli ktoś jeszcze tego nie wiedział, ale chyba mam nadzieję, że wszyscy to wiedzieli. <clears throat> Okej. Okay. Dalej. Coś tutaj poprawiałem tych sugerowanych graczy i tak ostatnio zauważyłem, to jest, że to jest takie fajne. To jest bardzo fajne, że to robią. Że można dodawać znajomych, z którymi się grało i tak dalej i tak dalej. Bardzo fajne. Dopiero ostatnio zwróciłem na to uwagę, że to tak fajnie działa. Także fajnie, fajnie. Ulepszenia Poczera, spoko. Ulepszenie sklepu. Hmm. Okej, po prostu, żeby to szybciej, sprawniej działało. Okej, no spoko. Soraka żniwiarz, taki nam skin wchodzi. E, dziwnie trochę. Soraka, czyli postać, która leczy, jest taka... Raczej powinna być taka, wiecie, słodka i w ogóle. A tu kurde żniwiarz, ale ciekawie wygląda. Naprawdę ciekawie. Ten róg. Spoko. Czekajcie, jeszcze zobaczymy sobie tą Morganę. Tak sobie wygląda taka niebieska i z tego co tutaj ma jeszcze takie e, takie złote wstawki, że tak powiem. No bo Victorious. Tutaj macie Jannę z pierwszego sezonu. Nie, czekajcie. Z drugiego sezonu? Nie, Janna była w drugim sezonie, Elise była w trzecim. W pierwszej był Jarvan. Czemu tutaj Jarvana nie ma? Chyba że królowa symbolizuje Jarvana? Może nie królowa, tylko korona. Może.
Chyba tak. No dobra, już nie będę teraz rozkminiał. E, także tyle. No, jak mówiłem, nie jest to jakiś ogromny patch. Ryze, nerfy, Lucian nerfy ważne. E, zmiany w Sionie chyba, nie wiem, też ważne, nie jestem pewny, to ciężko mi to powiedzieć. Także jak mówię, nie był to duży patch, ale, ale patch, no, a że nagrywam zawsze to omówienie patch, no to, no to jest. Także dzięki za oglądanie i do następnego. No i powodzenia oczywiście w zdobywaniu golda, jeśli ktoś jeszcze nie wbił, macie jeszcze sześć dni. Powodzonka. Heja.